Ja przecież byłem pierwszy dzień od kanału, od strony wartownia, mówię wartownia, placówka prom, to sięgała jednym ramieniem prawym do samego prawie kanału, a ja byłem między kanałem, między tą placówką miałem stanowisko, a między grenadierami naszymi do bramy numer 1, co mieli obrzucić szupów wartownię, niemiecką wartownię, obrzucić granatami. W szczycie było okno, otworzyli raczej drzwiczki, otworzyli te drzwiczki, ustawili ciężki karabin maszynowy i mieli bardzo wielki wgląd na Westerplatte. Trzeba było zniszczyć tą wartownię. I to wiązanki granatów pomogły do zniszczenia wartowni. Ale i dwóch zapłaciło życiem. Na gorąco niczego nie było. Nawet herbaty nie mieliśmy. Gorącej przez 7 tych dni, ale każdy miał sobie, mógł wziąć jedną konserwę wołową, litrową taką puszkę i suchary. Normalnie suchary pieczone wojskowe, suchary. I tym się jadło. Mnie na 7 dni starczyło pół puszki mięsa i jeden suchar czy dwa. Bo to się jeść nie chciało. Bo przecież człowiek myślał, że lada chwila zginie. Picie mieliśmy trochę wody w bolierze naszym, wodę słodką w bolierze, ale bolier się wyczerpał, więc było powiedziano, że możemy korzystać tylko, nikt nie wydzielał tego, ale wszyscy honorowo. Pół litra tylko wody dziennie dla każdego. I każdy sobie wypijał tą pół litra, starał się jeszcze mniej jej wypić. Natomiast mycie się przynosiło się z kanału lub z Zatoki Gdańskiej. Nocą, ale w dzień nie, bo w dzień zastrzeliliby. Trzeba było nocą przynosić w wiadrze i tym się myło. A nawet piłem parę razy tą wodę z kanału i nic mi się nie stało oczywiście. Bardzo niesmaczna jedynie ta woda. Śmierdzi naftą, czymś innym. Uciec stąd nie było możliwości. Wycofać się nie było możliwości. Tylko trzeba było walczyć. Może tej nie byłoby i takiej silnego oporu, gdyby była możliwość wystąpienia, opuszczenia Westerplatte. Ale nie było.